Miłość w Kabo. Odcinek 26 występują. Y perdí, ya no me quedaba nada, me en su juego de ambición. En un instante el fuego se apagó. Y tú llegaste cuando menos lo me esperaba, tan incrédula y sin alma, y ya volví a creer en alguien de la nada. Sus recuerdos me llamaban. Cuando te reconocí, Tú no es lo que yo me imaginaba. Gdzie mój ojciec? Już idzie. Dziękuję. Dokąd go zabieracie? Zeznania pani ojca są bardzo niespójne. Mówię prawdę. Zostanie postawiony przed sądem. Jest oskarżony o poważne przestępstwo, więc do tego czasu pozostanie w areszcie. Jest niewinny. Podejrzewamy go o zamach na pana Alejandra Noriega. Pozwólcie nam porozmawiać. Przykro mi. To niemożliwe. Tato. Zrobię wszystko, żeby cię stąd wyciągnąć. Nie możecie go zabrać. Córeczko, wszystko będzie dobrze. To on niesprawiedliwe. Uspokój się. Wszystko się wyjaśni. Nie mogę cię zabrać. Przypomnij sobie, co mówiła twoja mama. Nie bój się przeznaczenia. Zaufaj jej. Zaczekajcie, błagam. Mój tata jest niewinny. Przykro mi, ale jedyny dowód, jaki mamy, obciąża pani ojca. Cześć, piękna. Myślałam, że już nie przyjedziesz. Pracowałem. Dlaczego odwołałaś wczorajsze spotkanie? Sytuacja się zmieniła. Co się stało? Mam dla ciebie niespodziankę. Jaką? Wyprowadziłam się i zamieszkam z tobą. Ale nie mam dokąd cię zabrać. Wymyśl coś, bo zrobiłam to dla Ciebie. Mój tata nie mógłby nikogo skrzywdzić. A to, że został zatrzymany, nie oznacza, że jest winien. Więc dlaczego go zamknęliście? Jego zeznania mogą pomóc zrozumieć, co się stało. Podczas procesu sędzia zdecyduje o jego winie. Mogę coś zrobić: znaleźć dobrego adwokata. Nie stać mnie. W budynku naprzeciwko dostaniecie darmowego obrońcę z urzędu. Ale są bardzo zajęci, więc radzę poszukać kogoś lepszego. Kiedy będzie rozprawa? Niedługo. Radzę jak najszybciej znaleźć adwokata. Dowody przemawiają przeciwko pani ojcu. Mogę z nim porozmawiać. Musimy przejść całą procedurę i dokończyć papierkową robotę. Najwcześniej może go pani zobaczyć wieczorem. Boże, proszę powiedz, jak mam go stąd wydostać. Chciałeś, żebym z tobą zamieszkała, więc jestem. To zły moment. I jeśli u mnie zamieszkasz, będzie trudniej niż myśleliśmy. Dlaczego? Eduardo wściekł się przez zakaz zbliżania i że nie udało ci się przekonać Sofii, więc nie mamy już jego wsparcia. Potrzebujemy go, żeby mieszkać razem? Nie, ale jego pieniędzy już tak nie wierzę. Mogłaś coś z tym zrobić. Myślisz, że nie próbowała. I coś to dało. Moja głupia siostra uważa, że sama sobie poradzi. Eduardo jest wściekły, więc mogę cię co najwyżej zabrać do mojego mieszkania w Los Cabos. Do mieszkania? Lepiej tam, niż żebym miała wrócić do siebie. Potrzebuję wakacji. Ostatnio ciężko pracowałyśmy, ale się cieszę, że już widać rezultaty. Hotel w końcu staje na nogi. Muszę ci powiedzieć, co Sofia zrobiła Eduardo. Po niej spodziewam się wszystkiego. Zarządzała zakazu zbliżania się. Poważnie? A to przecież ona wciąż go nachodzi. Jak nie z jednym, to z drugim. Czego ona chce? Nie wiem, ale nie spodziewałam się tego po niej. Mówiłam ci, że jest zainteresowana. Co teraz będzie z Edwardem? Nie może się do niej zbliżać. Lucia tak się wściekła, że zgodziła się, żeby Alejandro porozmawiał z Sofią. Co? Wczoraj do niej pojechał. Alejandro, pojechał do Sofii? Coś jeszcze? Nie, dziękuję. Martwię się o Alejandro. Mogę zapytać, dlaczego? Przecież prężnie rozwija firma. W interesach radzi sobie świetnie. Ale w życiu prywatnym popełnia mnóstwo błędów. Tak? Ostatnio ciągle się kłócimy, a zawsze chciałam, by nasza rodzina była silna i zjednoczona. Udało się pani? Sama nie wiem. To, co budowałam przez lata, ta kobieta zniszczyła w chwilę. Nieprawda. To, o co pani zbudowała, jest silniejsze niż kiedykolwiek. Wcale nie. Ja to widzę inaczej. Dała im pani siłę i nauczyła bronić swoich przekonań. Więc co się z nimi dzieje? Są zagubieni. Ale w końcu któryś zrozumie swój błąd i poprosi drugiego o przebaczenie. I reconocerá susz erróż, i y finalmente le pedirá perdono. Tak myślisz? Estoy, Jestem pewien. La Paz, Kalifornia Dolna Południowa. Dzień dobry. Mecenas Hernandez. Tu Sofia Chavez. Kontaktowałam się już wcześniej w sprawie porady. Mogę przyjść do kancelarii? Muszę zapłacić od razu. Rozumiem. Do widzenia. Sofia. Pewnie żałuje tego, co mi powiedziała i chcę, żebym wróciła do domu. Co się stało? Strasznie się pokłóciłyśmy. Więc dlatego przyszłaś do mnie. Przestań zadawać tyle pytań. Nie odbierzesz? Nie, niech spada. Cześć! Co słychać? Jest źle. Co się stało? Zatrzymali tatę. Dlaczego? Oskarżają go o udział w wypadku Alejandra. Przecież to nieprawda. My to wiemy, a policja nie. Mam przyjechać. Nie, masz pracę. Nie chcę ci robić problemów. Po prostu musiałam się komuś wygadać. Nie przeszkadza ci to. Mówiłam, że zawsze możesz na mnie liczyć. Co zrobisz? Muszę znaleźć dobrego prawnika. Masz już kogoś? Nie, a co gorsza, nie mam nawet pieniędzy. Jak tylko będę miała wolne, coś ci przywiozłam. Nie ma mowy. Nie pytam cię o pozwolenie. Przywiozłem ci pieniądze i kropka. Dziękuję. Kocham cię. Proszę. Dobrze, że wróciłeś. Tęskniłam. Martwiłam się. Nic mi nie jest. Rozwiązałeś wczorajszy problem? Tak. Chciałeś mi napisać. Ale cieszę się, że sobie poradziłeś. Jak zawsze. Musiałem wyjechać. Dokąd? Porozmawiać z Sofią. Jesteśmy. Tu mieszkasz? Tak. Myślałam, że masz dom. Domy w Los Cabos kosztują fortunę. A to mieszkanie i tak wynajmuję. Nie jest twoje? To jakiś problem? Nie. Znowu, Sofia. Odbierzesz? Tak. Co się stało? Nareszcie. Czego chcesz? Aresztowali tata. Co? Potrzebujemy pieniędzy na adwokata, inaczej tata pójdzie do więzienia. Dlaczego go zatrzymali? Podejrzewają go o zamach na Alejandra. Przecież nic nie zrobił. Wiem, ale trzeba to udowodnić sędziemu. Potrzebujemy pomocy. Zadzwonię później. Co się stało? Muszę się natychmiast spotkać z Edwardem. Pojechałabym z Tobą. Musiałem sam z nią porozmawiać. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, coś się stało. Chciałem, żeby wyjaśniła mi, co zaszło z Eduardem. Bardzo przez nią cierpisz, a ja nie mogę na to patrzeć. To nie wina Sofii.

Co oglądasz? Jakiegoś fizjoterapeuta. Będę z nim ćwiczył. Wspaniale. Może mi pomoże. Nie chcesz iść do specjalisty? Za co? Odłożę pieniądze. Pozwól mi najpierw spróbować samemu. Jeśli poczuję, że robię postępy, pierwsza się o tym dowiesz. Dobrze. Co tu robisz? Zatrzymali mojego tatę. Mówiłem, że Alejandro to zrobi. Tylko ty możesz nam pomóc. Dlaczego miałbym to zrobić? Tata nie może iść do więzienia. Chciałbym pomóc, ale nie mogę. Wiesz, co zrobiłeś, ale to już przeszłość. Naprawdę mi przykro, ale muszę wracać do pracy. Pomogłam ci. Zostawiłam się samego z Sofią. Powiedziałam Alejandro to, o co prosił mnie Alvaro i dostałaś swoją zapłatę. Proszę, wiesz, że zawsze będę po Twojej stronie. Chciałbym, ale nie mogę. Dlaczego? Mam zakaz zbliżania się. Nie mogę nic zrobić. Tu postawię stolik, to wyrzucę. Zostanie jeszcze tylko lodówka. Nic się tu nie mieści. Połączą, musi jeszcze trochę przechować moje rzeczy. Tu poczta głosowa. Słucham, u Fausto. Przepraszam, że przeszkadzam, ale twój tata nie odbiera. Zatrzymali go. Dlaczego? Źle to wygląda. To niemożliwe. Coś się stało? Wezwali go na przesłuchanie w sprawie wypadku Alejandra i uznali go za podejrzanego. Na pewno możesz coś zrobić. Chciałbym, wiesz, że wciąż ją kocham. Więc nie zostawia jej samej. Cierpi, że tata jest w więzieniu. Nic nie mogę zrobić. Może tak będzie najlepiej. Dla kogo? Dla wszystkich. Muszę trzymać się od was z daleka. Nie. Jeśli nam pomożesz, Sofia będzie ci wdzięczna do końca życia. I to mi się podoba. Chcę o nią walczyć. Więc walcz, ale mądrzej niż ostatnio. Zeznam na korzyść waszego ojca i zapłacę za najlepszego prawnika. Dziękujemy, ale musisz wyświadczyć mi przysługę. Dzięki naszej nowej przyjaciółce Luis w końcu zdecydował się na rehabilitację. Przepraszam, nie słuchałem Cię. Prawie nie zauważyłem, co się stało. Aresztowali mojego przyjaciela, Poncha. Dlaczego? To długa historia. Wpakował się w kłopoty i mnie potrzebuje. Jak możesz mu pomóc? Muszę go zobaczyć. Jeśli nie masz nic przeciwko, jutro pojadę do La Paz. Oczywiście. Dziękuję.